A dlaczego jabłko, to powiem Wam na końcu. Dostałam to jabłko od znajomego w prezencie świątecznym. Nie jest to nawet prawdziwe, tylko plastikowe, ale... Ale mam jabłko na święta. Pamiętajcie oczywiście o moim Instagramie Wytruszczyńska, gdzie na bieżąco relacjonuję to, co się dzieje w Chinach. A w tym momencie zrezygnowano z polityki zero COVID i w Chinach się dzieje. Dużo rzeczy, zapchane yy, kostnice i tak dalej, ale to na Instagramie. Dzisiaj rozmawiamy o świętach. Dzisiaj znowu pogadamy sobie o świętowaniu świąt Bożego Narodzenia, w cudzysłowie bardzo dużym, w Chinach, bo ostatni film na ten temat był bardzo dawno temu, a od tamtej pory dużo rzeczy się wydarzyło, dużo rzeczy się zmieniło. Co do świąt Bożego Narodzenia w Chinach, to mam wrażenie, że ludzie w internecie podzielili się na takie dwie grupy. I pierwsza z tych grup to jest, to są osoby, które uważają, że w Chinach w ogóle są zakazane, nie wolno, kościół, kościoły, religie w ogóle działają pod ziemią i, i to jest generalnie aktywnie tępione przez politykę władzy centralnej. I jeżeli ktoś, nie wiem, obchodzi sobie, nie wiem, ma wigilię w domu, może przyjść policja, puk, puk, łeło, łeło i zabieramy na komisariat. Druga grupa osób to są osoby, które uważają, że Chińczycy ślepo podążają za wszystkim, co zachodnie i wyprali to z jakiegokolwiek w ogóle znaczenia, tylko widzą, że jakiś stary dziad ubrany na czerwono, choinka i coś tam fajne, fajnie wygląda, postawimy sobie, ale nie wiedzą, o co chodzi. Tylko się bawią i tyle. W obydwu tych teoriach jest jakieś tam ziarenko prawdy, ale nie do końca tak to jest. Żadna z tych stron nie ma racji. I pierwsza rzecz. Co do religii. Czy Kościół w Chinach rzeczywiście działa w podziemiach? Na to pytanie jest bardzo prosta odpowiedź. Nie. Jeżeli mówimy o kościele katolickim, kościele protestanckim, czy ogólnie o tych dużych religiach, to nie. Partia komunistyczna ma zresztą podpisane porozumienie z Watykanem, na mocy którego Kościół katolicki może legalnie funkcjonować w Chinach. To porozumienie daje partii komunistycznej, generalnie rządowi Chin, władzę nad całą instytucją Kościoła katolickiego w Chinach i włącznie z na przykład możliwością zatwierdzania bądź też wyrzucania biskupów mianowanych w ramach Kościoła katolickiego w Chinach. Ja wiem, że w Polsce <laughs> taka koncepcja, że państwo ma władzę nad Kościołem całkowitą, może być trochę egzotyczna i dziwna, ale uwierzcie mi, że to nie jest tak wszędzie, że Kościół wchodzi na głowę państwu. Zresztą w Chinach mimo wszystko yy, chrześcijaństwo jest czymś, co przyszło tutaj z zachodu, no jest czymś importowanym i oczywistym jest to, że jeżeli będzie za głośno szczekało, no to zaraz tutaj rząd powie hola hola, przyszliście nam tutaj obce siły, nie ma tak i nie ma czegoś takiego tutaj, żeby Kościół katolicki wtrącał się chociażby w politykę. Ilu jest w Chinach chrześcijan? Szacunki są różne, niektóre mówią około jeden procent do nawet czterech procent. cztery procent to by nam dało ile? Około czterdzieści cztery miliony chrześcijan w Chinach. Generalnie chyba więcej jest protestantów, ale tych katolików też trochę jest. Tylko skąd się biorą te różnice w tych szacunkach?
Prawdopodobnie z tego, że rzeczywiście tutaj te, ten katolicyzm, to chrześcijaństwo jest dosyć tak luźno pojmowane przez Chińczyków. To znaczy wiele osób zarówno będzie chodziła do kościoła, jak i będzie wierzyła w te wierzenia tradycyjne chińskie, typu duchy, nie wiem, będzie na przykład obchodziła święta duchów, będzie paliła kadzidełka, będzie wierzyła w reinkarnację i tak dalej, i tak dalej. No i to jest trochę taka, wiecie, kwestia definicji, bo wiecie, chrześcijaństwo czy katolicyzm jako religia monoteistyczna, no nie uznaje tego, że ty jako wyznawca wierzysz w coś spoza tego chrześcijaństwa. No i jeżeli zadamy na przykład obywatelowi Chin takie pytanie w ankiecie, hej, zaznacz, jakie praktyki religijne wykonujesz, i on na przykład tam zaznaczy, że chodzi do kościoła, ale też, że pali kadzidełka dla swoich przodków i na przykład nie wywiesza prania w święto duchów, albo też wierzy w feng shui i ustawia sobie meble w domu tak, żeby, tak, żeby była zachowana harmonia, no to pytanie, czy taka osoba się liczy jako chrześcijanin, no bo to jest osoba, która wierzy w różne rzeczy, tak? Część praktyk chrześcijańskich i część praktyk buddyjskich czy taoistycznych. No w świetle chrześcijaństwa to chyba nie do końca, ale tutaj rzeczywiście ci ludzie mają trochę inne podejście do tego. No i teraz tak. Oczywiście, że krążą po internecie historie, że gdzieś tam w Chinach zakazano obchodzenia świąt Bożego Narodzenia, że gdzieś e, ktoś na przykład, nie wiem, jadł sobie kolację wigilijną i mu wparował jakiś tam lokalny partyjny boss i powiedział: koniec imprezy, zawijamy się, nie ma takiego świętowania, co teraz? Oczywiście takie historie są i trochę ich było, można o nich poczytać w internecie, że gdzieś tam na przykład na jakimś uniwersytecie powiedziano studentom, nawet zagranicznym, że nie wolno mieć choinki albo świętować jakichś zachodnich świąt. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że w ostatnich kilku, kilkunastu latach w Chinach e, zaczęto coraz większy nacisk kłaść na tak zwaną e, kulturową pewność siebie, czyli chodzi o to, żeby Chińczycy byli dumni z tego, że oni pochodzą z tego kręgu kulturowego i nie podążają ślepo za świętami z zachodu, takimi jak właśnie Boże Narodzenie. To jest chyba najlepszy przykład, bo takich, o takich rzeczach jak, nie wiem, na przykład Wielkanoc to mało tutaj, mało tutaj kto słyszał, ale Boże Narodzenie rzeczywiście no, robi trochę furorę. I problem jest taki, że rzeczywiście tego typu decyzje najczęściej podejmują jacyś tacy lokalni bossowie, typu sekretarz partii gdzieś na uniwersytecie albo jakiś lokalny urzędnik. I oczywiście te słowa o kulturowej pewności siebie padają na dosyć podatny grunt, biorąc pod uwagę na przykład rosnącą falę nacjonalizmu w chińskim internecie. No i kolejną rzeczą jest oczywiście to, że święta Bożego Narodzenia nie są e, uznawane oficjalnie przez tutaj rząd Chin. Nie ma ani jednego dnia wolnego, trzeba iść do pracy, trzeba iść do szkoły. Więc jeżeli ktoś, powiedzmy, jest tym już chrześcijaninem i chciałby te święta sobie obchodzić, no to musi je obchodzić po pracy, bo nie ma tutaj dni wolnych, żadnych w ogóle. No i tak na przykład w mieście Langfang w prowincji Hebei w dwa tysiące osiemnastym roku yy, były słuchy, że tam lokalni urzędnicy chodzą po sklepach i sprawdzają, czy jakieś tam sklepy nie mają u siebie, nie wiem, choinki czy innych e, ozdób świątecznych i jeżeli coś takiego widzą, to każą to zdjąć, bo my jesteśmy w Chinach, tutaj nie ma świąt Bożego Narodzenia, zdejmujemy ozdoby świąteczne. Do tego też były takie nagrania ze szkół z prowincji Shanxi, gdzie dzieci recytowały razem za nauczycielem, jak jeden mąż mówiły: jestem Chinką, Chińczykiem, my tutaj mamy swoje święta, chiński Nowy Rok, tam coś, a nie zachodnie, takie jak Boże Narodzenie. I wiecie, to są już trochę takie creepy obrazy, bo te dzieci też chyba nie do końca rozumieją, czym jest w ogóle Boże Narodzenie i o co chodzi, szczególnie biorąc pod uwagę, że w tych mniejszych miastach czy gdzieś na wsiach to ludzie bardzo często w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, tylko wiedzą, że to jest coś tam z zagranicy. Więc e, takie sytuacje miały miejsce. To samo też miało miejsce w prowincji Guizhou czy Guangxi. Rzeczywiście w tych mniejszych miastach czy na wsiach takie rzeczy się zdarzały. Ja też pytałam moich znajomych tutaj w Szanghaju, jak to wygląda, i na przykład jedna dziewczyna, Chinka, która pracuje w firmie, która jest firmą państwową, powiedziała, że u nich też żadni obcokrajowcy nie pracują, to też jest e, ważne tutaj w tym kontekście, że u nich powiedziano, że nie ma żadnych ozdób, my jesteśmy firmą państwową, chińską, nie będzie, nie wieszajcie nic, tak, nie będzie tutaj choinki, tego nie ma u nas. E, mój znajomy, który pracował w kawiarni, w biurowcu, który należał też do chińskiej firmy państwowej, też miał powiedziane, żeby nie oferować u siebie nic powiązanego ze świętami. I co jest ciekawe, to jest to, że mówił, że praktycznie codziennie przychodzili ludzie z tej firmy państwowej do tej kawiarni pytać, czy mają jakieś zniżki na święta albo świąteczne kawy. No nie mieli. Ale jak widzicie, to są najczęściej decyzje podejmowane na szczeblach lokalnych, czyli jakiś lokalny partyjny boss albo gdzieś jakiś sekretarz partii po prostu chce się wykazać i zakazuje generalnie świętowania, bo jesteśmy w Chinach i tak dalej. Też pamiętajcie o tym, że członkowie partii yy, i urzędnicy państwowi mają generalnie też zakaz yy, przynależenia do organizacji religijnej, więc jeżeli chcą, słyszałam takie anegdotyczne przypadki, przykłady, no to muszą to robić po kryjomu. I też y, czytałam trochę historii o tym, że tam y, osoby, które niby są w partii, mówiły, że no generalnie im to świętowanie sprawiało radość, pomimo tego, że nie są chrześcijanami, ale dawali prezenty swoim dzieciom i tak dalej, te dzieci się cieszyły i fajnie, ale kiedy klimat y, zaczął się robić taki niepewny, no to stwierdzili, że jednak nie będą stawiać choinki w domu, no bo potem może się to wydać i mogą mieć na przykład problemy w albo w partii, albo właśnie w jakiejś firmie państwowej, czy nie wiem, jak pracują w urzędzie, czy coś takiego. No ale widzicie, mimo wszystko w Szanghaju zdecydowanie nie wygląda to w ten sposób. Dlaczego? No właśnie dlatego, że Szanghaj jest jednak dużą międzynarodową metropolią i zdecydowanie źle by to wyglądało w oczach, no jednak dziesiątek tysięcy, wcześniej setek tysięcy e, zagranicznych rezydentów Szanghaju. Jednak Szanghaj słynie z tego, że jest tą taką międzynarodową, niby to otwartą metropolią, gdzie co roku odbywają się markety świąteczne, bo się odbywają. Co prawda bardzo często one są organizowane przez jakieś restauracje zagraniczne, na przykład Paulaner, restauracja Browar Paulaner prowadzi w Szanghaju Restauracje niemieckie i oni co roku organizują świąteczne markety tutaj. Jest też market na Bandzie. Generalnie tych marketów jest bardzo dużo i one są popularne wśród ludzi tutaj. Świąteczne kawy oczywiście, świąteczna muzyka, czy to w restauracjach, czy to w jakichś barach, to w Szanghaju jest i w innych dużych, takich największych miastach, nie jakiś Langfang, co ma cztery miliony ludzi, to jest obecne zawsze. Ja też się pokusiłam dzisiaj o wejście na Xiaohongshu, czyli no taki chiński Instagram i wyszukałam sobie po prostu no market świąteczny, tak? Poprzeglądałam, co tam jest, weszłam w kilka zdjęć i filmów, żeby zobaczyć, jakie są komentarze i te komentarze są pozytywne w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, czyli super, gdzie to jest, czy jest fajnie, co można dostać do jedzenia, naprawdę same pozytywne komentarze, prawie. Negatywne komentarze odnosiły się wyłącznie do sytuacji pandemicznej, która jest w tym momencie bardzo nieciekawa, no i o, dlaczego tak dużo ludzi tam wychodzi i chodzi bez masek i tak dalej. Nie znalazłam ani jednego komentarza, który dotyczyłby tego, że a co wy Chińczycy jesteście, a świętujecie takie święta jak właśnie Boże Narodzenie. Chociaż też trzeba brać poprawkę na to, że mimo wszystko Xiaohongshu to jest miejsce, gdzie się spotykają raczej osoby o dość progresywnych poglądach, być może na Weibo czy na Bilibili czy na Youku te komentarze byłyby trochę inne. Więc tak, w Szanghaju ten klimat świąteczny czuć zdecydowanie. Jest dużo choinek, ozdób, mnóstwo tego jest wszystkiego. Tylko pytanie, czy w Chinach to jest łączone bezpośrednio z religią chrześcijańską, bo w moim odczuciu nie jest. I na South China Morning Post przeczytałam bardzo ciekawy komentarz tam w artykule od obywatela bądź obywatelki Chin, gdzie było powiedziane, że ja nie uważam, że jest jakieś połączenie pomiędzy świętowaniem Bożego Narodzenia i patriotyzmem. Uważam, że większość Chińczyków celebruje to święto tylko dla zabawy. I ja się z tym zdecydowanie zgadzam. Większość osób celebruje to po prostu dla zabawy, żeby dać prezent swojemu dziecku, które się z tego ucieszy. Też dlatego, że na chińskie święta się nie daje prezentów. Na przykład na chiński Nowy Rok się daje czerwone koperty z pieniędzmi, również dzieciom. Pieniądze się ofiaruje, nigdy się praktycznie nie ofiaruje prezentów, więc rzeczywiście rozumiem, że te dzieci się z tych prezentów cieszą. I myślę, że to może też triggerować niektórych ludzi na zachodzie, że ale jak to ci Chińczycy wyprali to wszystko z tego znaczenia, z tego przyjścia, celebrowania Jezusa i tak dalej. I wzięli sobie tylko to, co fajne, prezenty, choinka, a nie ma tego, co tam w środku jest najważniejszego i, i tak dalej.
I do tego jeszcze Mikołaja nazwali Shengdan Laoren, czyli święta stary człowiek. Co to w ogóle jest święta stary człowiek?
Czytałam takie wpisy od Polaków, więc y, to jest, to są realne komentarze, które ja widziałam. I pierwsza rzecz z mojej strony to jest dajcie ludziom spokój. Co to za pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci. A druga rzecz to jest mimo wszystko to, że to nie jest jednostronne, bo na pewno sobie zdajecie sprawę z tego, że symbolika religii chińskich, taoizmu czy buddyzmu Również przenikała, przenika dalej do kultur zachodnich. I jak sobie rozmawiamy na zachodzie ze znajomymi o na przykład chińskich znakach zodiaku, bo ktoś jest psem, ktoś jest yy, smokiem, ktoś jest owcą, no to czy my wiemy, co to dokładnie znaczy, kupując yy, sobie wisiorek z symbolem yin-yang? Wiemy, co to znaczy? Tatuując sobie jakieś chińskie znaki, wiemy, co one oznaczają? Też nie do końca. Więc to nie jest tylko cecha tych Chin, że oni sobie tutaj przyswajają jakieś elementy z innych, odległych kultur, tylko dlatego, że one wyglądają fajnie i w ogóle są takie, nie wiem, cool. A jednak nie widziałam, żeby w Chinach ktoś się obruszał, że jakiś turysta z zachodu ma wisiorek z symbolem yin-yang i ojej, on nie wie, co to znaczy, a nosi to na szyję. Naprawdę dajcie ludziom żyć. Owszem, większość osób w Chinach nie wie, o co chodzi w Bożym Narodzeniu, ale jak chcą sobie dawać prezenty czy mieć sobie choinkę w domu, to nie możecie im tego zabronić. I jeszcze ostatnia rzecz, bo ja nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, że większość ozdób świątecznych, które możecie kupić w polskich sklepach, nie wiem, jabłko chyba nie, jest produkowana w Yiwu. W Yiwu w prowincji Zhejiang to jest taki ogromny hub ozdób świątecznych i osoby, które te ozdoby świąteczne produkują, w większości są migrantami ze wsi i nie wiedzą, czym w ogóle jest Boże Narodzenie też. Więc teraz sobie pomyślcie, że jakiś pan Wang, który sprzedaje ozdoby świąteczne, które potem wy macie w domach, pewnie sam nie bardzo wie, czym jest Boże Narodzenie. A co do jabłka, to w Chinach się zrodziła taka tradycja, że na Wigilię Świąt Bożego Narodzenia się je jabłka i <laughs> jak wszystkie tradycje w Chinach wzięła się po prostu z tego, że coś brzmi jak coś, to znaczy Ping An Ye, czyli Ping An Ye, czyli właśnie Wigilia Bożego Narodzenia brzmi podobnie do Pingguo, czyli jabłko, i dlatego ludzie jedzą Pingguo na Ping An Ye. I tak, to tyle będzie na dzisiaj ode mnie o świętach Bożego Narodzenia, bądź też po prostu świętach prezentów i fajnych ozdób w Chinach. Nie mówcie mi, że jak nie wierzę w chrześcijaństwo, to nie mogę mieć choinki w domu, bo za miesiąc będę miała znak Fu na drzwiach na chiński Nowy Rok, a w taoizm też nie wierzę, czy inne tego typu chińskie tradycje, a za dwa miesiące będę jeść tang yuan, czyli takie kulki ryżowe, yy, które się je na Yuanxiaojie. W to też nie wierzę, ale będę jeść, bo są pyszne. A pewnie na proklamowanie Chińskiej Republiki Ludowej powieszę tam gdzieś flagę, bo w sumie czemu nie? Tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Zapraszam jeszcze raz na mój Instagram. Ciekawe rzeczy się teraz dzieją w Chinach. Żyjemy w ciekawych czasach i do zobaczenia. Na razie.